Witajcie na kwadransie z Jackowską, tu Gosia Jackowska. Nagranie live jak zwykle w poniedziałek o dwunastej. Dzisiaj zaczynamy taki cykl trzech nagrań, które będą o żywieniu mam. Do tej pory większość kwadransów była o żywieniu dzieci. Miałam w lipcu opowiedzieć o żywieniu mam, więc zgodnie z obietnicą, z małym przesunięciem, ale będzie właśnie o diecie mamy. I w ogóle jak zaczęłam <laughs> czytać te wasze relacje i wróciłam do tego wątku diety mamy i mamy karmiącej piersią, to sobie pomyślałam, że a, ciągle jest tyle jeszcze do zrobienia i opowiadania i obalania tych mitów, że nie wiem, to po prostu jest niekończąca się robota. No ale dobrze. Zapytałam Was, jakie dostałyście zalecenia na czas połogu. Nie w ogóle na czas karmienia piersią, tylko na czas połogu. I podzieliłam te odpowiedzi na takie trzy kategorie. Po pierwsze, duża część z Was dostała zalecenie, żeby jeść lekkostrawnie. Z różnych powodów, czasami bez powodu, po prostu lekkostrawnie. Druga duża grupa odpowiedzi to było um, takie typowe zalecenia takiej oldschoolowej diety mamy karmiącej, czyli bez orzechów, bez cytrusów, bez brokułów, bez cebuli, bez tych wszystkich wzdymających produktów, bez ostrych przypraw, albo że powinnyśmy to wprowadzać stopniowo do diety po porodzie. Dużo tych rzeczy, o których ja już wiele razy mówiłam i pisałam na blogu i są też nagrania na ten temat. My jak zwykle z Eweliną, moją asystentką, przygotowujemy opis filmu, więc jeżeli będziecie oglądać na YouTubie albo na Facebooku, zresztą na I G T V też ja dodaję opis i informacje o tym, co jest w odcinku, to będą, będą linki do tych treści, które były wcześniej, więc jeżeli będziecie potrzebowały obejrzeć, czy posłuchać, czy przeczytać coś, co już się pojawiło wcześniej, to będzie link do tego, będzie można tam wrócić. No dobrze, ale ta druga grupa to było właśnie to bez różnych rzeczy, zalecenia, albo te słynne pięć centymetrów banana, <laughs> nie więcej, bo coś tam się stanie dziecku. No i trzecia grupa odpowiedzi to było, że nie dostałyście żadnych zaleceń, poza tym, że macie się odżywiać zdrowo i to wszystko. Do pytań wrócę jeszcze, bo jak widzę, że się pojawiają jakieś pytania w komentarzach, więc ja do tych pytań będę wracać. Możecie zostawiać pytania pod, pod filmem. Dobrze, to teraz zaczynając trochę może od początku. Dlaczego tak naprawdę w czasie, dlaczego ja ten temat w czasie połogu, tak? Dlaczego ja chcę o tym opowiedzieć? Dlatego, że o żywieniu mam, w ogóle o tym, nie wiem, jak się odchudzać, jak się odżywiać w czasie karmienia piersią, jest bardzo dużo treści. E, oczywiście różnej jakości, ale jak u mnie poszukacie treści, to one są. Natomiast o diecie w połogu w tych pierwszych tygodniach po porodzie nie ma za dużo informacji. I e, trudno jest znaleźć też rzetelne źródła takie naukowe, które mówią mm, o samym żywieniu zaraz po porodzie, w pierwszych tygodniach e, po porodzie.
Więc postanowiłam o tym po prostu trochę, trochę opowiedzieć. Też przygotowywałam lekcję na ten temat dla Pameli Kucińskiej, którą pozdrawiam serdecznie, która ma taki kur-, kurs właśnie dla mam na temat połogu. I tam jest taka duża lekcja, którą ja przygotowałam, duża, no większa niż to, co dzisiaj opowiem, ale właśnie o tym, jakie jest znaczenie tego żywienia w czasie połogu. Dla mnie to jest ważne z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo dużo mitów na temat diety mamy karmiącej piersią, z którymi chciałabym się rozprawić po raz kolejny. Po drugie, połóg jest takim bardzo specyficznym okresem w tym początku macierzyństwa, w którym my po pierwsze jesteśmy w zupełnie nowej sytuacji. Ona jest dosyć wymagająca, ta nowa sytuacja, bo to jest czas po nasz, nasze ciało wykonało duży, dużą pracę w czasie ciąży, potem często też bardzo dużą pracę w czasie porodu i my jesteśmy trochę w takim stanie rekonwalescencji, szczególnie jeśli jesteśmy po cesarskim cięciu albo po ciężkim porodzie drogami natury i miałyśmy na przykład robione jakieś zabiegi typu nacięcie krocza albo ten poród był ciężki, zabiegowy, mamy utratę krwi w czasie porodu, no to wszystkie te kwestie będą wpływać na to, że my jesteśmy zmęczone. E, oczywiście noworodek do tego dokłada jeszcze swoje <laughs> potrzeby, które też wpływają na to, że jesteśmy zmęczone. E, mamy niedobór snu, e, zwiększa się też zapotrzebowanie kaloryczne e, ze względu na karmienie piersią, zwiększa się zapotrzebowanie na białko. E, I często jest tak, że kobiety w połogu mają bardzo duży apetyt, bardzo duże pragnienie też, a jednocześnie bardzo mało sił i czasu na to, żeby sobie gotować, żeby sobie szykować posiłki, żeby dbać o to, żeby jeść, bo też przełączamy się na to, <laughs> żeby dbać o dziecko, a nie o siebie. Więc wydaje mi się, że ten okres połogu to jest taki czas, w którym my powinnyśmy z jednej strony wiedzieć, że to wcale nie wymaga jakichś super ograniczeń w diecie, ani ze względu na stan po porodzie, ani ze względu na stan karmienia piersią, jeśli karmicie piersią, ani też, ale z drugiej strony też wymaga często zwiększonego zapotrzebowania na składniki odżywcze i takiego zadbania o siebie, zadbania o jedzenie. I wiecie, no to też jest tak, że to nasze ciało wraca w pewnym, w pewnym czasie, tym, no mówi się o połogu, czyli o tych pierwszych sześciu tygodniach po porodzie. To jest taki czas, w którym się znowu cofają te zmiany wywołane ciążą, jest burza hormonów, obkurcza się macica, rosną piersi, Często tracimy na wadze, więc też zmienia się zapotrzebowanie na energię, a z drugiej strony właśnie dochodzi do tego zmęczenie, niewyspanie, dużo emocji, dużo nowych doświadczeń i wszystko to będzie wpływało na nasze samopoczucie. No a jedzenie i sposób odżywiania też wpływa na nasze samopoczucie, więc trzeba zadbać o to, po pierwsze, żeby w ogóle jeść. To jest moim zdaniem <laughs> najważniejsza zasada odżywiania w czasie połogu, bo może być tak, że, no, że my nie mamy siły, czy nie mamy momentu, w którym możemy sobie przygotować posiłek. Albo wartościowy posiłek i jemy tylko te, wiecie, ciastka, co są pod ręką i jakieś kanapki w kółko. Więc moim zdaniem pierwsza zasada dobrego odżywiania w poro- nie w porodzie, tylko w czasie połogu, to jest, żeby jeść, żeby korzystać z tego, jeżeli ktoś Wam chce przynieść jedzenie, odwiedzić Was i przynieść Wam jedzenie, to tak, poproszę, dawaj to jedzenie. Po drugie, jeżeli partner, czy babcia, czy teściowa, czy mama chce Wam gotować, to niech gotuje, nawet jeśli to nie jest Wasze ulubione jedzenie, to żebyście w ogóle jadły. No i korzystać też z gotowców, czy przygotować sobie przed porodem nie tylko wyprawkę do szpitala, ale też wyprawkę jedzeniową na czas, kiedy będziesz po porodzie i możesz po prostu nie mieć siły i czasu i logistycznie jak zorganizować gotowania jedzenia na ten czas. Druga sprawa to jest picie i często, często to pragnienie po prostu jest dużo większe, co wynika no, w pewnym stopniu często właśnie z, z karmienia piersią, bo to też powoduje, że chce nam się pić więcej, więc też powinnyśmy pić odpowiednio dużo płynów w czasie połogu. No i trzecia sprawa, trzeba zadbać o suplementację, bo o suplementacji w czasie ciąży na pewno wiecie, że kwas foliowy trzeba suplementować witaminę D, D H A i jod. No i to samo później będzie potrzebne do suplementowania w czasie połogu w związku z karmieniem piersią. Czyli jeżeli karmicie piersią, no to suplementację trzeba kontynuować przez cały okres karmienia piersią. O suplementacji też mam artykuł na blogu. Dobrze. I teraz czy są faktycznie jakieś produkty, których należałoby unikać w czasie połogu? Jeżeli karmisz piersią, to te zalecenia dotyczące unikania pewnych produktów są aktualne oczywiście w czasie połogu. Natomiast one będą moim zdaniem trochę bardziej ważne właśnie w tych pierwszych tygodniach po porodzie, bo, no bo dziecko się dopiero niedawno urodziło, ono się też adaptuje do życia w nowych warunkach, do tego, że musi nagle pobierać jedzenie samodzielnie, wcale nie dostaje tych składników odżywczych przez pępowinę, musi zacząć trawić mleko, Zaczyna się wypróżniać, ma wzdęcia, ma gazy i to są wszystko takie doświadczenia, które są mu do tej pory nieznane, więc wszystkie, wiecie, sam fakt, że trzeba zrobić kupę dla noworodka, to już jest, czy doświadczenie robienia tej kupy, to już może być dla niego po prostu jakaś trudność, tak? Więc może być tak, że dziecko będzie na przykład płakać, bo przed wypróżnianiem i to wcale nie dlatego, że ty zjadłaś cebulę albo fasolę, tylko po prostu dlatego, że to jest dla niego nowe doświadczenie i może być nieprzyjemne, no to jest normalne. Ale jasne, że nie powinnyśmy pić alkoholu w czasie karmienia piersią w okresie połogu. Później, jak już ta laktacja się ustabilizuje, jak już wiemy, że dziecko, nie wiem, ma jakieś tam kilka godzin przerwy między karmieniami, to o alkoholu można jeszcze znowu porozmawiać. O tym Wam polecam bardzo zobaczyć artykuł i chyba live też jest u Karoliny może, laktaceuty, o alkoholu w czasie karmienia piersią. Powinnyśmy ograniczyć kofeinę na początku karmienia piersią w tym okresie połogowym, dlatego że kofeina dostaje się do mleka i wprawdzie mm, uznaje się, że bezpieczna ilość kofeiny to jest trzysta, nawet czterysta miligramów dziennie w czasie karmienia piersią, ale mały noworodek, mały niemowlak z, z niską masą ciała mm, może bardziej y, intensywnie reagować, czy może po prostu być bardziej wrażliwy na tą kofeinę w mleku mamy, więc rzeczywiście z kofeiną można zrobić tak, że wprowadzić ją jakoś tam stopniowo. No i produkt, produkty, czy grupa produktów, których się nie zaleca jeść w czasie karmienia piersią, no to są te długo żyjące drapieżne ryby ze względu na dużą ilość metali ciężkich, rtęci w mięsie i to jest rekin, merlin, makrela królewska i miecznik, czyli to samo, co też przy okazji żywienia niemowląt. Mówiłam o tym, było też nagranie o rybach niedawno, chyba ostatnie, nie, przedostatnie, było o rybach w diecie dzieci. No dobra. I poza tym, jeśli chodzi o połóg, jeśli chodzi o karmienie piersią, to zalecenia żywieniowe są takie same jak dla wszystkich ludzi, którzy <laughs> są zdrowi, czyli powinniśmy mieć dietę, w której jest, która jest urozmaicona, która dostarcza nam składników odżywczych w tych ilościach, które są w naszym przypadku potrzebne, która dostarcza nam białka, z takiego chudego białka z, z ogólnodostępnych źródeł, czyli mięso chude, produkty mleczne, nasiona roślin strączkowych, jajka. Tak, to są wszystko te produkty, które będą dostarczać białka. Powinnyśmy jeść produkty zbożowe, najlepiej pełnoziarniste, bo one będą też dostarczać błonnika i trochę białka i składników mineralnych. Powinnyśmy jeść codziennie warzywa i owoce i do posiłków dodawać tłuszcze roślinne, najlepiej te w formie płynnej albo jako orzechy, nasiona. I to są najważniejsze zalecenia dla wszystkich i one są również ważne w połogu.
I standardowo, jak dla całej populacji, unikanie nadmiaru cukru, soli, kwasów tłuszczowych nasyconych i trans i wysoko przetworzonej żywności. Co nie oznacza, że jak wy zjecie raz sobie kebaba czy ciastka ze sklepu, to się coś dziecku wydarzy złego, ale nie powinno to być codziennym elementem naszej diety. Dobra, muszę się napić kawy teraz <clears throat> i zobaczyć, czy mam jakieś pytania. <laughs> Tu jakieś pozdrowienia dostałam. Dziękuję, Renata. Też Cię pozdrawiam. <laughs> Dobrze. Czyli zalecenia ogólne są takie same. Pamiętajcie, że to jest czas, w którym powinnyście, czy powinnyście, powinnyście mieć okazję do tego, żeby odpoczywać, zadbać o siebie i nie forsować się. Czyli ograniczyć wymagania dotyczące sprzątania domu, gotowania pięcio, pięciodaniowych posiłków i tak dalej i korzystać z pomocy, którą ktoś Wam będzie proponował. Jeśli chodzi o dietę lekkostrawną, bo o to było dużo pytań i też dużo Waszych relacji o tym, jakie zalecenia dostałyście. Dieta lekkostrawna faktycznie może być wskazana, jeśli jesteście po cesarskim cięciu, albo jeśli jesteście, jeśli są jakieś inne wskazania. Na przykład kilka y, moich y, czytelniczek mi napisało, że w ich przypadku ta dieta lekkostrawna była potrzebna, bo na przykład miały nacięcie krocza, które się źle goiło i było im trudno się wypróżniać, albo że doleg- miały dolegli- dolegliwości ze strony układu pokarmowego, wzdęcia czy gazy, albo że miały hemoroidy, co, co po porodzie oczywiście może się zdarzać, tak? Więc to są rzeczy, których um, możemy się spodziewać i które można wspierać dietą. I jeżeli um, czujecie, że jest Wam potrzebna dieta lekkostrawna, bo macie dolegliwości ze strony układu pokarmowego, albo jesteście po cesarskim cięciu, to prawdopodobnie bezpośrednio po porodzie, w pierwszej czy w drugiej dobie po porodzie, dostaniecie te posiłki bardziej lekkostrawne i póki mm, układ pokarmowy nie wróci do swojej pracy, czy te jelita się nie uruchomią, no to ta dieta lekkostrawna może być potrzebna, ale ona jest potrzebna tylko ze względu na ten stan matki, a nie ze względu na karmienie piersią, bo dieta lekkostrawna jest taką dietą, w której jest mm, bardzo mało błonnika, są praktycznie tylko gotowane produkty albo gotowane na parze. Praktycznie nie ma warzyw i owoców w postaci surowej, praktycznie nie ma mm, takich tłustszych produktów. Ona jest generalnie w długoterminowej perspektywie niepełnowartościową dietą, więc powinniśmy ją stosować tylko do momentu, w którym jest to naprawdę wskazane. I mm, świeże warzywa i owoce to jest coś, co moim zdaniem powinno być obowiązkowym elementem diety wszystkich, ale <laughs> mam karmiących piersią również i mam w połogu również, bo dostarczają witamin, dostarczają błonnika, dostarczają też wody, wielu składników mineralnych, przeciwutleniaczy.
I moim zdaniem zalecanie matkom unikania świeżych warzyw i owoców jest po prostu szkodliwym zaleceniem. Więc jeśli chodzi o dietę lekkostrawną, to tak, pod warunkiem, że ona jest naprawdę wskazana, jesteście po, w, w takim stanie pooperacyjnym albo macie dolegliwości ze strony układu pokarmowego, problemy z wypróżnianiem, czy właśnie hemoroidy i potrzebujecie um, takiej diety lekkostrawnej przez ten czas. Z drugiej strony w diecie lekkostrawnej jest mało błonnika i przy zaparciach czy przy hemoroidach to wcale nie jest wskazane, żeby stosować dietę z niską zawartością błonnika, no bo tym bardziej trudno będzie się wypróżniać i, i będzie to bardziej bolesne. Dobrze. I teraz to, co ja bym radziła zrobić, jeśli potrzebujecie się przygotować do tego dobrego jedzenia w czasie połogu, w tych pierwszych tygodniach po narodzinach dziecka, to są właśnie takie rzeczy, o których też pisałam w artykule na blogu, który się nazywa Jak jeść chociaż trochę lepiej z dzieckiem przy piersi, czy u nogi, czy w ogóle mając malutkie dziecko. Czyli po pierwsze jeść, po drugie, czyli nie zaniedbać tego, tego jedzenia. To też jest ważne z punktu widzenia laktacji, bo jeżeli nam zależy na tym, żeby laktacja się ustabilizowała, to powinnyśmy dziecko w pierwszych tygodniach po porodzie, to jest właśnie w tym okresie tych trzech czterech tygodni po porodzie, ono powinno móc ssać pierś na żądanie, tyle ile potrzebuje, nawet jeśli to jest co pół godziny czy co godzinę. Więc żebyśmy my miały siłę na to karmienie i żebyśmy miały też z czego to mleko produkować, to potrzebujemy odpowiedniej ilości energii. Jeżeli nie jemy albo jemy za mało, no to możemy mieć niedobory tej energii i to może wpłynąć negatywnie na stabilizowanie się laktacji. Więc po pierwsze jeść, po drugie korzystać z tego, że jeżeli ktoś Was odwiedza po porodzie, zobaczyć dzidziusia, no to powiedzcie i pyta, czy Wam coś przynieść w prezencie, to powiedzcie, że chcecie, żeby Wam przyniósł obiad. Albo ulubione ciasto, albo ulubiony, nie wiem, jakiś posiłek na wynos. To, co bym radziła zrobić, to też przygotować sobie właśnie zapasy takiego jedzenia do zamrażarki, które można przygotować w dziesięć czy piętnaście minut. I to naprawdę jest mnóstwo rzeczy. Mogą być warzywa na patelnię, mogą być owoce mrożone, może mogą być jakieś zupy, sosy, rosół, sosy do makaronu takie gotowe, czy znaczy można je ugotować po prostu w większej ilości i sobie zamrozić w mniejszych porcjach, czy pesto, czy nawet kupić pieczywo i zamrozić, żeby było w domu, żeby nie trzeba było po nie wychodzić, bo jak będziesz sama w domu z noworodkiem, to prawdopodobnie <laughs> nie wyjdziesz po pieczywo do sklepu, nawet jeśli ten sklep jest pod domem, bo będziesz się bała to dziecko zostawić. I dobrym pomysłem jest też zrobienie takich zapasów takiego jedzenia, które się nie psuje, typu strączków w puszkach.
gotowych, humusu jakiegoś i tym podobnych produktów, makaronu, kaszy, kuskusu, który się szybko gotuje, chiński makaron, taki tak zwany chiński, orientalny, co się zalewa wrzątkiem albo gotuje dwie minuty, oleje roślinne, orzechy, nasiona, gorzej z owocami i warzywami, no bo je lepiej kupować świeże, ale też można kupić mrożone i mieć w zapasie. To, co bym jeszcze polecała Wam, jeśli potrzebujecie więcej informacji o diecie mamy karmiącej piersią i o tym, jak wpływa dieta mamy na, na skład mleka, to jest nagranie Kwadrans z Jackowską o odżywianiu w czasie ciąży i karmienia piersią, to ma numer dwadzieścia trzy. Wszystkie kwadransy są na YouTubie, na Spotify. Te są na YouTubie i na Spotify, bo, bo na I G T V nie wszystkie są. Czyli kwadrans o odżywianiu w czasie ciąży i karmienia piersią. Tam jest o tym, jak wpływa dieta mamy na skład mleka. I jest też kwadrans o tym, czego nie jeść, nie jeść w czasie ciąży i karmienia piersią, bo rzeczywiście jest to przeciwwskazane. I ten artykuł o tym, jak jeść trochę chociaż lepiej <laughs> z dzieckiem pod pachą, czy u nogi, czy u piersi. I to są chyba najważniejsze rzeczy, o których chciałam dzisiaj powiedzieć. Zaraz zobaczę, czy mam jakieś pytania. Na Facebooku nie ma. Na Instagramie, jeśli, na Instagramie zaraz zobaczę. Jeżeli chcecie zadać pytanie, to teraz jest dobry moment, bo ja tutaj szukam i scrolluję. Ja po porodzie zamówiłam w szpitalu <laughs> wielki talerz sushi. E, widzicie, no to też jest ciekawy temat, bo mm, nawet wymieniałam teraz rano kilka wiadomości z jedną z moich czytelniczek, która mi napisała, że w Wielkiej Brytanii rodząc dostaje się po prostu menu i wybiera się jeden z czterech czy tam pięciu posiłków. Nikt nie mówi o tym, że trzeba czegoś unikać, e, a już na pewno nie mm, surowych warzyw i owoców. E, I rzeczywiście to jest albo jakaś polska specyfika, czy um, nie wiem, no coś, co jest po prostu zakorzenione w naszych, um, naszych, naszych przekonaniach, że dieta mamy karmiącej piersią to po prostu wymaga jakiejś specy- jakiegoś specjalnego podejścia. No i rzeczywiście są składniki, które będą wpływać na to, jaki jest skład mleka mamy. I rzeczywiście jak będziecie jeść bardzo dużo wysoko przetworzonej żywności, fast foodu, tłuszczów trans, nie będziecie jeść dobrych tłuszczy, nie będziecie jeść, um, nie będziecie suplementować D H A czy witaminy D, to to może długoterminow-, w długoterminowej perspektywie wpłynąć na skład mleka. Ale nawet jeśli matka ma cukrzycę, czy ma otyłość, czy bardzo źle się odżywia, to nadal mleko mamy jest najlepszym pokarmem dla jej dziecka, nawet jeśli ona pali papierosy, pije alkohol i nawet pali marihuanę, <laughs> tak? To już idąc daleko, ale nadal y, wartość karmienia piersią jest y, jakby dużo większa niż rezygnowanie z tego karmienia piersią i, i stosowanie dalej niezdrowej diety. I to i dla mamy, i dla dziecka jest, jest zdrowe. Dobrze. Oczywiście nie namawiam nikogo na jedzenie tylko fast foodów, palenie i picie alkoholu w dużych ilościach. Dobrze, tu mam pytanie, że jaka jest różnica w diecie mamy karmiącej po cięciu cesarskim a porodzie naturalnym? Nie ma różnicy. To znaczy jedyna różnica po cięciu cesarskim jest taka, że jesteś po, w stanie po operacji, czyli zachodzą intensywne procesy gojenia się tej rany, jelita mogą gorzej pracować i to rzeczywiście może wymagać trochę bardziej lekkostrawnej diety, ale to jest naprawdę kilka dni, a nie sześć tygodni. I to jest kwestia też bardzo indywidualna, bo niektóre z nas się dużo szybciej goją <laughs> i lepiej się czują szybko po cesarskim cięciu, a inne potrzebują długiej rekonwalescencji. Co w przypadku, gdy matka ma niedobory kwasu foliowego, czy mleko zawiera go mniej, czy laktacja się zatrzymuje? Jeżeli matka ma niedobory kwasu foliowego, to będzie to wpływać na jej organizm, nie wpłynie to na skład mleka. Znaczy, jeśli są bardzo duże niedobory składników odżywczych w naszej diecie i w naszym organizmie w rezultacie, to to w pewnym momencie oczywiście może się odbić na składzie mleka, ale to jest też coś, o czym ja opowiadałam przy okazji tego nagrania o tym, jak wpływa dieta mamy na skład mleka, że mm, tak naprawdę tylko część składników odżywczych wpływa na to, co jest w mleku. Dlatego się zaleca między innymi suplementować witaminę D i D H A i J i kwas foliowy, bo ma to znaczenie dla laktacji, dla jej przebiegu, ale też dla składu mleka. Natomiast laktacja się tak łatwo nie zatrzymuje. Nawet jeżeli my karmimy piersią kilka lat i potem odstawiamy dziecko od piersi, to jeszcze często przez kolejnych kilka miesięcy przynajmniej mamy mleko, nawet jak dziecko go już nie pije na co dzień. Więc myślę, że nie trzeba się obawiać, że jak czegoś tam nie zjem dzisiaj, to jutro po prostu skończy mi się mleko albo skończy się ten składnik w mleku, dlatego że dla organizmu kobiety w czasie ciąży priorytetem jest odżywienie płodu, a w czasie karmienia piersią priorytetem dla organizmu matki jest produkcja mleka. Więc raczej niedobory się odbijają na naszym stanie zdrowia niż na um, wartości odżywczej mleka. Um, mm, mm. Skąd ten mit, że nie wolno się odchudzać w trakcie laktacji, bo uwalniają się z tkanki tłuszczowej toksyny? No bo generalnie tak jest, że w tkance tłuszczowej się mogą magazynować jakieś um, toksyny, tak w cudzysłowie mówiąc, e, i że intensywne chudnięcie będzie te toksyny uwalniać, ale pamiętajcie też o tym, że my, nasz organizm ma mechanizmy, które odpowiadają za neutralizowanie tych szkodliwych rodników czy szkodliwych substancji, więc, więc myślę, że się nie trzeba tym specjalnie martwić, tylko dbać o to, że jeżeli się odchudzamy, to żeby to było, to było takie odchudzanie Powolne, czyli takie jak według zaleceń, zwykle powinno to być od pół do kilograma tygodniowo. Przy karmieniu piersią generalnie często kobiety chudną, bo zwiększa się zapotrzebowanie kaloryczne i ten wydatek energetyczny kobiety. A na przykład jeśli mamy deficyt kalorii, no to, to będziemy chudnąć. Ale też, też nie jest tak, że nie można się odchudzać w czasie karmienia piersią. Wręcz moim zdaniem jest to zalecane, jeśli mamy nadmiar masy ciała, bo ten nadmiar, szczególnie jeśli jesteśmy otyłe, jest po prostu, jest po prostu szkodliwy dla naszego zdrowia. Dobrze. Ile nabiału dziennie w karmieniu piersią, czy można przesadzić? Ze wszystkim można przesadzić, <laughs> nawet z bardzo zdrową dietą można przesadzić i z wodą można przesadzić. Ile nabiału dziennie to zależy od tego, jak wygląda dieta, bo nabiał będzie dostarczać wapnia i będzie dostarczać białka. Zapotrzebowanie na białko w czasie i rekonwalescencji, i karmienia piersią jest większe, więc tego nabiału możemy jeść zwykle więcej niż tam te standardowe dwie trzy porcje dziennie. Ale no to jest indywidualna sprawa, czyli trzeba by sprawdzić, jakie zapotrzebowanie kaloryczne ma ta dana kobieta, jakie ma zapotrzebowanie na białko i jakie inne źródła białka są w jej diecie obecne, więc trudno mi jest powiedzieć, ile to ma być dokładnie. Dobrze, i tu mam ym, pytanie jeszcze od Oli, jak się przygotować do cięcia cesarskiego przez dietę? Czy jakaś specjalna dieta jest niezbędna albo może pomóc w rekonwalescencji? Szczerze mówiąc, nie spotkałam się z takimi zaleceniami żadnymi i myślę, że ta dieta na czas ciąży, czyli właśnie zdrowa, zbilansowana z unikaniem tych produktów potencjalnie um, zawieraj, które mogą zawierać te substancje takie toksyczne typu surowe mięso, ryby, co żeby nie było zakaże- ryzyka zakażenia bakteryjnego, um, to jest jedyne, co jest zalecane w czasie, w czasie ciąży i też w czasie przygotowania do cesarskiego cięcia. Może być też tak, że nie wiem, czy przed porodem, ale w okresie po porodzie, jeżeli była duża utrata krwi w czasie porodu, i to może się wydarzyć w czasie cesarskiego cięcia, ale też w czasie porodu drogami natury, to możemy mieć deficyt żelaza. I też była jedna taka odpowiedź, jak pytałam Was o dietę w połogu, że zalecono jednej z Was właśnie dietę bogatą w żelazo i to ma sens, bo, no bo ta utrata, żelaza, utrata krwi w czasie porodu może spowodować, że pojawi się niedobór żelaza i anemia z niedoboru żelaza. Oczywiście zwykle w, tej, w tych takich sytuacjach Zalecana jest suplementacja tego żelaza, ale nie ma powodu, żeby na przykład nie zastosować diety bogatej w żelazo i nie wprowadzić składników bogatych w żelazo też do diety w okresie po porodzie. I już kończę, bo miał być kwadrans, a jest pół godziny i znowu przesadziłam. Za tydzień opowiem Wam o odstawieniu od piersi, bardzo krótko, kilka takich wskazówek ogólnych, bo już od pewnego czasu obiecywałam, że ten temat się pojawi, więc będzie o odstawieniu od piersi, a następny live będzie o karmieniu piersią i cukrzycy i insulinooporności, czyli o tym, czy są jakieś specjalne zalecenia na ten temat i czy te choroby wpływają na skład mleka. Dobrze, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. Widzimy się za tydzień i za następny tydzień. I pozdrawiam Was i do zobaczenia w międzyczasie w internetach.